Dzień dobry moi drodzy, tutaj już znajdujemy się na zapleczu sanitarnym stacji benzynowej. W Danii możemy spotkać bardzo często takie broszury informacyjne o ciekawych miejscach. We Włoszech również, ale Finlandia, jak również Dania, Norwegia są bardzo często wyposażone w takie reklamówki. A my idziemy na stację, nie chcę dużo mówić, ale tam nie było żadnych oznaczeń. Także zobaczcie sami. Tu jest jedno, że trzeba myć ręce. Tu jest drugie, że trzeba odstęp trzymać. I tyle. Tyle jest. Na podłodze ponaklejane metrowe, metrowe naklejki i nic więcej nie ma. Przed wyjściem zakaz palenia papierosów i nic innego. A jest informacja, przepraszam, że trzeba czyścić ręce, zachować odstęp. No i tam standardowe takie, jak się kichnie, żeby zasłonić usta. Nigdzie nie ma informacji, że trzeba chodzić w masce. Możemy jeszcze przejść sobie tutaj. Możemy sobie przejść tutaj. Jak widzicie, nigdzie nie ma informacji. Także pozdrawiam serdecznie. Miłego dnia.